Tylko popiszę i nie chcę kurwa już swego pęcherza słyszeć, ej. Ale wiesz co, powiem to powtórnie, jak się odleję, kurwa, przeżyję taką ulgę. To będzie ogień, na razie chcę przestępować z nogi na nogę i mógłbym robić to, brat, rytmicznie, statystycznie, wybacz, moje jajka są elektryczne. I co? Żadna tam profil O S T R, wybacz, mam swój długopis, który może podpisać wszystko, masz to jak tak, tylko żebyś kurwa dał spokój w moje jajka. Jak ja? Wyduszę siebie, wybacz, nieważne jaki pęcherz mój ma przegiew, ale wiesz co, bracie, to jest zamach, bo kurwa mać nie odrałem się od samego rana. Mógłbym sobie polać, ale prawda jest taka, że nie lałem od wczoraj. Proszę.
A dajcie mu beat jakiś. Dajcie mu beat. Dajcie mu beat. Hałem. Panie Hałem, daj beat. Beat od Hałem.
Bujaka Jamajka, miłość w stu procentach. Jara, jara, jara. Jara, jara, jara. Jara, jara, jara. Bujaka Jamajka, miłość w stu procentach. Jara, jara, jara. Jara, jara, jara. Jara, jara, jara.